Ostatni dzień roku. Dziś każdy z Was zada sobie pytanie, czy był udany także pod kątem bukmacherskim. Dla nas pomimo słabszego ostatnio okresu był jak najbardziej na plus. I tak też chcemy go zamknąć. Gramy sylwestrowego dubelka u bukmachera Go Plus Bet. Bukmacher ten proponuje Wam zakład bez ryzyka do 1000 zł. Wpadajcie koniecznie do pierwszego komentarza. Manchester City kontra Everton. Erling Haaland ma już więcej bramek w tym sezonie co Derby County w słynnym sezonie spadkowym. Norweg trafił też do siatki więcej razy niż cała Chelsea. Liczby imponujące, a w sobotę postara się jeszcze swój bilans poprawić. Rywalem bowiem bardzo słaby Everton. Zespół z niebieskiej części Liverpoolu w poprzednim sezonie uratował się przed spadkiem. W tym zadanie wydaje się jeszcze trudniejsze. W Boxing Day w meczu o tak zwane 6 punktów przegrali z Wolves 1-2. Ciężko wskazać coś, co w tej drużynie działa dobrze. Do tego ciągłe problemy zdrowotne ma Dominic Calvert-Lewin. Gramy tutaj zwycięstwo Manchesteru City do zera. Everton ma w tym sezonie zbyt małą jakość w przodzie, by zaskoczyć defensywę The Citizens. FC Barcelona kontra Espanyol Barcelona. Dokładamy do tego coś, co w tym sezonie La Liga chyba wchodzi najlepiej, a więc 7 rożnych Barcelony. Na początek sylwestrowej gry w lidze hiszpańskiej czekają nas derby Barcelony. Barca ze swoim lokalnym rywalem toczy wyrównane boje. Nie inaczej powinno być w Sylwestra. Co prawda nieoczekiwanie do gry wskakuje Robert Lewandowski, któremu władze La Ligi zawiesili zawieszenie. Sytuacja kuriozalna, jednak dla naszego napastnika jak najbardziej korzystna. Espanyol to zespół, który pozwala na wiele kornerów w meczach wyjazdowych. Atletico aż 12 razy wybijało piłkę z narożnika boiska, Osasuna 9 czy Cadiz 8. Barca to w tym sezonie maszyna do wybijania kornerów. Powinni oni bez problemu pokryć linię. Na koniec mamy dla Was konkurs na spotkanie Brighton kontra Arsenal. W komentarzu podaj zwycięzcę spotkania na Amex oraz jakie posiadanie piłki w tym meczu będą mieli goście z Londynu. Powodzenia, szczęśliwego nowego roku i do szybkiego usłyszenia!